Witam wszystkich bardzo serdecznie w moim <clears throat> małym cyklu filozoficznym, filozoficznym zawrocie głowy. Wchodzimy razem z Kantem w wiek dziewiętnasty. Wiek absolutnie niezwykły i kluczowy dla rozumienia i dwudziestego wieku, i dwudziestego pierwszego, w którym obecnie żyjemy. Natomiast ażeby móc w niego wejść tak, chociaż z pewnym obrazem tego, w jakiej sytuacji się znajdziemy, muszę kilka odcinków poświęcić na wprowadzenie dotyczące pewnej zmiany społecznej, politycznej, światopoglądowej tego, co się wydarzy w dziewiętnastym wieku. Będzie więc to kilka opowieści rozrzuconych nieco w czasie, nieco niechronologicznych, chociaż mam nadzieję dających pewien obraz i poczucie tego, jak bardzo zmienił się świat w ciągu tych kilkudziesięciu lat pomiędzy wiekiem osiemnastym a wiekiem dziewiętnastym. Jeżeli wyobrazimy sobie Francję roku tysiąc sześćset osiemdziesiątego, to w zasadzie nie różni się ona niemal niczym od tej samej Francji sto lat później. Czy to jest rok tysiąc sześćset osiemdziesiąty, czy tysiąc siedemset osiemdziesiąty, relacje, stosunki, sposób życia za bardzo się między sobą nie różnią. Ale jeżeli już od tego roku tysiąc siedemset osiemdziesiątego przejdziemy czterdzieści lat później, to jest to zmiana kolosalna. To jest już zupełnie inny świat. Ten przełom między wiekiem osiemnastym a dziewiętnastym naprawdę jest niezwykły, dramatyczny i żeby go dobrze zrozumieć, postaram się opowiedzieć o kilku istotnych koncepcjach, które wpłynęły na zmianę postrzegania świata, zmianę myślenia i zmianę tego również, czym zajmowali się później filozofowie. Zacznijmy od pojęcia czasu. Obiecałem jakieś kilka odcinków temu, że tym pojęciem jeszcze się zajmę. Pamiętacie zapewne, jak święty Augustyn rozprawiał się z tym pojęciem. Zafrapowało go ono, nie mógł sobie poradzić z nim w taki sposób fizykalny, więc ukuł bardzo ciekawą koncepcję, że tak naprawdę czas istnieje tylko i wyłącznie w naszej głowie. Nie ma przeszłości, teraźniejszości i przyszłości, jest tylko pamięć, uważność i oczekiwanie. A to są stany naszego umysłu, a nie rzeczywistości jako takiej. Ale święty Augustyn dawno już umarł. Pewne koncepcje średniowieczne dawno już odeszły i nastała epoka nowożytna, która zaczęła patrzeć na świat w zupełnie inny sposób, bardzo materialistyczny, bardzo naukowy, starając się opisać go w kategoriach praw, zależności i relacji.
I wtedy właśnie pojęcie czasu wróciło ze względu na liczne odkrycia, które zaczęto dokonywać, pewne obserwacje świata, które pojawiały się w tamtych czasach, pewne koncepcje, takie jak u Newtona teoria grawitacji, ale też inne obserwacje świata, widzącego go raczej jako pewien mechaniczny, taki właśnie fizykalną strukturę, która podlega też prawom fizyki. Zacznijmy od tych odkryć. Otóż w ramach różnego rodzaju podróży, ekspedycji, niektórzy z ówczesnych badaczy siedemnastego czy osiemnastego wieku zaczęli odkrywać na szczytach gór bardzo dziwne obiekty. Jakieś skamieniałe muszelki, jakieś skamieniałe szkielety, jakieś ślady po dawnych żyjątkach, co więcej żyjątkach, które wyglądały na żyjątka morskie, a przecież znajdowano je w górach, a nie na dnie morza. I to zaczęło skłaniać niektórych intelektualistów do takiej szerszego spojrzenia na historię naszego świata i próby ewolucyjnego, chociaż do Darwina jeszcze kawałeczek będzie, spojrzenia na rozwój świata. A to, że ten świat musiał trwać dużo dłużej niż do tej pory nam się wydawało. No właśnie, a co się ludziom wtedy wydawało? Jak długa jest historia świata? Jeżeli sięgniemy do starożytności, to znajdziemy w jednym z dialogów Platona wspomnienie o Atlantydzie. I tam Platon używa takiego sformułowania, że bardzo dawno temu istniała taka kraina, która się nazywa Atlantyda, wyspa, gdzieś znajdowała się, no i tutaj nie bardzo Platon to precyzuje, twierdzi, że za słupami Heraklesa, czyli niby na Atlantyku. Jest to nieistotne tutaj dla naszego rozważania na temat czasu, ponieważ kluczowe będzie ten parametr czasowy, którym się Platon posługuje. Otóż on będzie wskazywał, że ta Atlantyda, która miała kiedyś istnieć i została zatopiona, istniała dobrych kilka tysięcy lat wcześniej. Ale nie takich dwa, trzy, tylko takie raczej dziesięć dwanaście tysięcy lat wcześniej. To była jakaś perspektywa, którą w czwartym wieku przed naszą erą miał Platon. Ale później, kiedy naszą refleksję filozoficzną zdominowały koncepcje chrześcijańskie i Biblia stała się absolutnym wykładnikiem tego, jak jest zbudowany świat. Pamiętamy spór Kopernika, Galileusza i wszystkich tych, którzy próbowali wyjaśnić ruchy planet, postulując to, że to Słońce jest w środku Układu Słonecznego, a nie Ziemia, i ich ogromne problemy z, i konflikt, w jaki popadali w relacjach z koncepcjami wyciąganymi z kolei z Biblii. Podobnie również miała się rzecz z pojęciem czasu, ponieważ w Biblii jest przecież bardzo dokładnie opisane, jak rozwija się historia świata od początku do dzisiaj.
Otóż możemy prześledzić w Biblii, która przecież zahacza swoimi dziejami o czasy historyczne, wspomina o cesarzu Augustie przecież, za którego panowania urodził się Jezus Chrystus, czyli postaci jednej i drugiej jak najbardziej zanurzonej w historii, w historii już takiej dotykalnej i namacalnej, ale swoimi korzeniami do Adama i Ewy, sięgającej w sposób również możliwy do tworzenia, taki genealogicznie możliwy do tworzenia. W Biblii podane są wszystkie różne historie kolejnych postaci proroków, które są ułożone w takiej właśnie genealogię, czyli ten był synem tego, ten był synem tego, ten był synem tego, ten żył tyle lat, ten umarł tyle i tyle. Da się to odtworzyć jak takie stopnie drabiny, aż właśnie do Adama i Ewy, a co za tym idzie, do momentu stworzenia świata. Do tej chwili, kiedy powiemy i Bóg stworzył coś z niczego, czyli do tego pierwszego momentu. W siedemnastym wieku biskup Ascher dokonał takich obliczeń i podał dokładną datę początku świata. Otóż z jego wyliczeń wyszło, że Bóg stworzył świat, ten pierwszy moment nastąpił dwudziestego drugiego października, cztery tysiące cztery lata przed narodzinami Jezusa. Mamy więc bardzo precyzyjny moment historyczny, a co za tym idzie bardzo precyzyjny czas istnienia świata. pięć tysięcy siedemset, osiemset lat temu powstał świat. A więc te kilka tysięcy lat funkcjonowało przez bardzo długi czas jako absolutny pewnik tego, jak długo istnieje nasza Ziemia. No ale właśnie już w nowożytności zaczęto dostrzegać pewne sprzeczności również w tej koncepcji czasu. Świat wydawał się być dużo starszy, dużo pełniejszy w swoją historię niż się wydawało. W tysiąc siedemset pięćdziesiątym piątym roku Immanuel Kant wydaje tekst, w którym postuluje, że świat nie ma kilku tysięcy lat. Ma ich jak nie kilkadziesiąt tysięcy, to nawet kilka milionów lat. I tu pojawia się już taki poważny liczba, poważny parametr, miliony. Jest to wynik wielu innych refleksji innych myślicieli, którzy zaczynają używać praw naukowych, praw przyrody do tego, ażeby opisywać, w jaki sposób mógł powstać świat. Wyobrażają sobie w ten sposób, że istniało na przykład tylko Słońce i ze Słońca oderwały się fragmenty, które utworzyły nasze planety. A żeby mogły powstać takie planety, ale żeby mogły się schłodzić i istnieć tak jak dzisiaj je widzimy, musiało płynąć odpowiednio dużo czasu, ponieważ one musiały wytracić swoją energię.
Albo inna koncepcja, która zakładała, że cały wszechświat był takim wielkim obłokiem gazowym. To Kant był bliski takiej koncepcji, takiego równomiernie rozłożonego gazu, który w pewnym momencie zaczął się kondensować i zaczął tworzyć te obiekty, które widzimy teraz. To też wymagało czasu, właśnie owych milionów lat. I ta koncepcja pozwalała spojrzeć na naszą historię o wiele szerzej i głębiej. Był to absolutny zwrot w pojmowaniu tego, w jaki sposób my istniejemy w naszej rzeczywistości, ponieważ tak jak Kopernik czy Galileusz pokazali, że miejsce człowieka w kosmosie tym fizycznym, przestrzennym jest jednak nie pierwsze, kluczowe, ale że stanowi pewien element większej całości. Podobnie jeżeli chodzi o myślenie historyczne, to również ten przełom dokonany w osiemnastym wieku bardzo mocno wpłynął na postrzeganie nas jako uczestników życia ziemskiego w takiej bardzo już szerokiej koncepcji historycznej. Nie tych kilku tysięcy lat, gdzie w zasadzie nasze życie jest wystarczająco długie, ażebyśmy stanowili ważny składnik naszego dziejowego rozwoju. Zupełnie nie. Teraz jesteśmy takim znów chwilką i pyłkiem na bardzo długiej osi czasu. Dlaczego to będzie ważne? Tu tylko zasygnalizuję, bo będę o tym mówił przy już konkretnych filozofach. Otóż tutaj pojawi się taki motyw myślenia o rozwoju człowieka, o rozwoju ludzkości w perspektywie już nie jednostki, ale całych społeczeństw i roli, jaką ma ludzkość do odegrania w swoich dziejach. I te jednostki, niczym ziarnka piasku na pustyni, składają się w wielki obraz historycznego rozwoju społeczeństwa. I w dziewiętnastym wieku jednostka będzie postrzegana bardzo ambiwalentnie, od romantycznej postawy, gdzie to jedna kluczowa postać jest w stanie odmieniać losy świata. No trudno nie wspomnieć tutaj o Napoleonie, który rzeczywiście bardzo mocno odmienił oblicze Europy. Po taką pozytywistyczną bardzo myśl, że to masy i miliony tych drobnych naszych wkładów pchają świat do przodu i jesteśmy jak takie małe trybiki w ogromnym mechanizmie świata. Nasze znaczenie jest marginalne, ale jednak nie bez znaczenia. Każdy z tych trybików musi pracować dobrze, ażeby cała machina mogła pchać się do przodu, ażeby mógł następować jakiś ruch społeczny, ruch rozwojowy, który uczyni dalsze istnienie ludzkości lepszym, ciekawszym, bardziej interesującym, ale te nasze jednostkowe istnienia muszą tutaj złożyć pokłon przed całą tą koncepcją ludzkości jako takiej.
Będą to ważne kwestie, które filozofowie dziewiętnastowieczni, ale też dwudziestowieczni będą dosyć mocno podnosili. I właśnie ta jedna z wielu, wielu cegiełek, ta właśnie koncepcja czasu, która wyradza się w osiemnastym wieku, będzie bardzo znacząco wpływała na dalsze myślenie kolejnych filozofów. Tyle o naszym czasie. Być może jeszcze przy dwudziestym wieku wrócimy do kolejnych zagadek z nim związanych. To jest jedna z pierwszych odsłon dotyczących wprowadzenia w wiek dziewiętnasty. Bardzo pięknie dziękuję i zapraszam do następnych.